Cześć, wróciliśmy do Japonii. Tu Aiko.
I Emil, witajcie na naszym kanale. Jesteśmy z powrotem w Japonii po miesięcznej podróży po Polsce i dzisiaj chcieliśmy zrobić krótkie podsumowanie naszego wyjazdu oraz pokazać, co kupiliśmy, przywieźliśmy z Polski do Japonii, bo powiem Wam, spakowanie tego wszystkiego było dużym problemem. <laughs> Mieliśmy wypakowane na full dwie walizki, ledwo nas puścili do tego samolotu, bo było tyle rzeczy, które chcieliśmy przywieźć do Japonii.
<laughs> Za dużo. Ciężko.
Aiko, jak Ci się podobało w Polsce?
Bardzo bawiłam się w Polsce. Dobre jedzenia. Dobre jedzenia.
Chyba głównie dobre jedzenia, tak. Bo odcinków o dobrym polskim jedzeniu było bardzo dużo. W trakcie naszej wycieczki mieliśmy okazję zwiedzić troszeczkę wschodnią część Polski. Pojechaliśmy do Lublina, Zamościa, okolice Roztocza, a także Rzeszów. I Aiko kosztowała po drodze różnych polskich dobrych rzeczy. Testy możecie zobaczyć we vlogach oraz w shortach na Instagramie czy na TikToku. <laughs> Dużo było tego jedzenia, naprawdę.
<laughs> Tak, dużo było. I ja bardzo podoba mi się różne zupy.
Bardzo Wam dziękujemy za ciepły odbiór tej serii z Polski. Nie spodziewaliśmy się, że będzie się Wam aż tak podobała, naprawdę. A odcinki wyszły świetnie, pełno komentarzy, dużo wyświetleń, co nas bardzo, bardzo cieszy. I też dołączyło wielu nowych widzów na kanale. I bardzo, bardzo dziękujemy. Arigatou gozaimashita za 150 tysięcy subów na kanale. Arigatou gozaimashita.
Dziękujemy bardzo.
<laughs> Pać, pać, pać. Ciśniemy do 200 tysięcy. Nie kończymy jeszcze oczywiście naszego kanału. Nasza przygoda tutaj w Japonii dalej trwa. I powiem Wam, ten wyjazd do Polski, mam wrażenie, był za krótki nawet. No, miesiąc minął bardzo szybko. Aiko nie chciała wracać do <laughs> Japonii.
Tak, bo teraz w Japonii bardzo, bardzo gorąco i wilgotno, nie? Więc nie chciałam wrócić do Japonii. <laughs>
No, to prawda, niestety teraz w Japonii jest strasznie gorąco. Jeśli przyjeżdżacie do Japonii lipiec, sierpień, to przygotujcie się na tropikalne upały. Ciężko wytrzymać. Dla mnie to też był trochę szok, jak wróciłem w Polsce, było o wiele, wiele przyjemniej. Dla mnie, dla Aiko oraz dla naszego pieska. W ogóle wielkie brawa dla Rina, bo on zniósł podróż samolotem bardzo dobrze. Leciał oczywiście z nami w kabinie. Wszystkie procedury zostały zakończone pomyślnie. Przed powrotem musieliśmy go wziąć w Polsce do weterynarza oraz do inspektoratu sanitarnego takiego powiatowego i otrzymać pieczątkę oficjalną, żeby mógł później wrócić do Japonii. Ten proces już mamy obcykany i wiemy już, jak to się robi i możemy Rina zabrać ponownie do Polski.
Mm.
I w przyszłym roku także planujemy kolejny wyjazd. Mam nadzieję, że trochę nawet na dłużej, ponieważ miesiąc to było, szczerze powiedziawszy, za mało, bo ten wyjazd, no to były nie tylko vlogi, podróże, ale też czas spędzony z rodziną, trochę pracy, streamy także robiłem i no też trzeba mieć czas trochę na odpoczynek, prawda, bo to też dla nas jest forma urlopu, pobyt u rodziców pod Warszawą, więc odpoczywaliśmy troszkę u moich rodziców, było bardzo, bardzo fajnie i myślę, że w przyszłym roku trzeba by zostać na dłużej. Motto nagaku?
2 miesiące?
<laughs> 2 miesiące może nawet. No zobaczymy. Wtedy będzie więcej okazji także, żeby się z Wami spotkać, z widzami. Bardzo dziękujemy za wszystkie spotkania spontaniczne i niespontaniczne w trakcie tego pobytu, bo wielu widzów do nas zagadywało na ulicy, co było mega miłe.
<laughs> Tak, tak, tak.
Ale <laughs> prawie codziennie ktoś do nas zagadywał.
A.
Aiko była trochę w szoku.
Tak, jest, byłam w szoku.
<laughs>
<laughs>
Więc naprawdę nie bójcie się do nas podejść, jak nas widzicie gdzieś na ulicy, było nam bardzo miło. Robiliśmy też spotkania z widzami, na moje urodziny przyjechało też wielu widzów, co było też mega pozytywne. Była fajna impreza w Warszawie, nad Wisłą, więc w przyszłym roku mam nadzieję, że przyjedziemy na dłużej. Może wypożyczymy kamper, trochę pojeździmy po Polsce, no bo chcieliśmy więcej zwiedzać, ale no już nie daliśmy rady wszystkiego zrobić. Szczerze powiedziawszy, no po prostu nam zabrakło czasu i sił, czasami też było za gorąco, a potrzebujemy też trochę czasu na odpoczynek, żeby móc vlogować, streamować, to wszystko wrzucać na YouTube, bo jednak grafik był dość intensywny tego wyjazdu. Aiko, co Ci się najbardziej podobało tym razem w Polsce?
Trudne wybory, ale Winnica pod Lublina.
A, no byliśmy w pięknej winnicy Dwór Sanna pod Lublinem.
Tak.
To było marzenie Aiko, żeby pojechać do polskiej winnicy.
Mm,
A przenocowaliśmy tam w pięknym dworku, zwiedziliśmy winnicę, była degustacja win i no było super. Jedzenie rewelacyjne, na pewno tam wrócimy jeszcze, pyszne wina.
tak. Mm,
Wina z Polski wspaniałe są, trochę drogie, ale bardzo dobre. Aiko <laughs> uwielbia polskie wina.
tak. Ale i ser był bardzo dobry też.
No.
Mm.
Niestety nie udało nam się przywieźć butelki z tej winnicy. Mamy tutaj inne wino, srebrne wino z polskiej winnicy, winnica Srebrna Góra. No, tak to wygląda.
Mm.
I taka nasza prośba, jeśli ktoś chce nam dać prezent, jak przyjeżdża tutaj do Japonii, nie wiem, ja go oprowadzam czy coś, i polskie wina, jak przywieziecie dla Aiko, to ona będzie mega szczęśliwa, nie?
<laughs> Tak.
Więc bardzo dziękujemy.
I <laughs> kibicujemy polskim winnicom, bo są naprawdę wspaniałe.
<laughs>
Będziemy jeszcze zwiedzać podczas następnego pobytu w Polsce koniecznie jakieś winnice.
Ja lubię białe wino, ale wolę czerwone? Czerwone wino. <laughs>
No to już wiecie, co kupować dla Aiko. <laughs> Zaraz pokażemy także inne rzeczy, które nam smakują z Polski i się bardzo ucieszymy, jak ktoś nam coś takiego właśnie sprezentuje. A z tego wyjazdu do Polski jeszcze prawdopodobnie będą dwa, może jeden odcinek w zależności od tego, jak tam materiał ogarniemy. Więc jeszcze będą właśnie może te dwa odcineczki. Później troszkę przerwa na kanale. Kolejne streamy na Kicku będą, kolejne vlogi podróżnicze po Japonii też będą, wywiady, podcasty, różne rzeczy, jeszcze materiały o podróżowaniu po Japonii też będą tutaj na kanale. Jak wiecie, ja oprowadzam wycieczki i teraz mamy dość pracowity okres. Wróciłem teraz do Japonii i codziennie oprowadzam głównie widzów, co jest mega miłe, że widzowie mnie zatrudniają chociaż na jeden dzień, żeby się spotkać, połazić wspólnie, pójść na sakę, zjeść coś dobrego w Tokio. Więc wielkie dzięki, biznes turystyczny idzie rewelacyjnie, czasami za dobrze. Musiałem jeszcze asystentkę sobie zatrudnić, żeby mi po prostu pomogła w tym wszystkim ogarnianiu całego tego biznesu, więc rozwijamy temat. I a propos podcastów, bardzo dziękuję też za pozytywne komentarze pod podcastem u Gimpera i Rewo na kanale Podcast Zgrzyt. Zrobiłem tam też podcast o Japonii. Może będzie szansa na powtórkę o Korei Północnej za rok. Fajnie ta rozmowa wyszła. Mam nadzieję, że się z chłopakami jeszcze spotkam. Byłem także w podcaście Moshi Moshi Telefon do Japonii u Martyny i opowiadałem tam o tym, jak zostać youtuberem, jak wygląda taka praca youtubera, jak to wszystko wygląda od kuchni. Rincian też dziękuję, przyszedł się przywitać. Była super wycieczka, nie? Rinek był bardzo grzeczny, czasami niegrzeczny, ale no generalnie był grzeczny mimo wszystko, całkiem dobrze mu wyszła ta podróż. Dzielny piesio. <laughs> Jeszcze raz pojedziemy razem do Polski.
Lincian, Lincian. Lincian codziennie jadł borówka w Polsce.
Tak, <laughs> borówki, maliny, truskawki. My też się objadaliśmy owocami leśnymi, bo no w Japonii to jest dość drogie i trudno dostępne. Dlatego w Polsce dużo, dużo jedliśmy jeżyn, malin, jagód. No i bardzo, bardzo się z tego powodu cieszyliśmy. No, to co?
Nie.
Jedziemy razem jeszcze raz za rok, co?
Jo, raju owoceだね。
Lecimy. Tak, raj i owoców dla nas i dla Rina. Dobra, wracaj. Okej, to teraz czas na prezentację tego, co kupiliśmy lub przywieźliśmy z Polski. Zacznijmy może od prezentów. Aiko, co to jest?
Dreamcatcher?
Łapacz snów od naszej widzki, Kamili.
Mhm. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy, jest przepiękny. Aiko zawsze chciała coś takiego mieć.
To jest już obok nasze łóżko.
Tak, już wisi u nas w pokoju. Jest bardzo ładny. Dziękujemy za wspaniały prezent. Chusteczki nie są już mi potrzebne i nie przywoziłem ich tym razem, bo słuchajcie, Jak kiedyś nagrałem taki filmik o chusteczkach, że mi brakuje chusteczek w Japonii, to wtedy nagle wszyscy zaczęli mi przywozić chusteczki higieniczne z Polski i jeszcze mam tyle. Proszę, nie przywoźcie mi już chusteczek, nie potrzebuję.
Mm.
Mamy już wystarczająco dużo. Plus ostatnio się lepiej czuję i już nie mam nawet takiego kataru. Trochę mi alergia przeszła, więc jest całkiem w porządku. Co my tu dalej mamy? Herbaty.
Herbata.
Herbatki owocowe. Aiko kupowała takie herbatki owocowe.
To jest dobry natury.
Uuu. To na prezenty idzie oraz dla nas, bo Aiko lubi takie herbatki.
Malina.
Herbapol, tak, malina z pigwą.
A.
Co mi, Aiko, zabierasz? Tu jest, no widać wszystko. Tak, prosto z lasu, jagoda.
Mm.
Więc
Kupiliśmy różne herbata owocami.
mamy tego też sporo, będzie zapas. To też bardzo lubimy, bo w Japonii nie ma dużo takich herbatek owocowych.
Tak.
Jest świetna zielona, czarna, wszystkiego rodzaju tego typu herbaty, ale owocowych za bardzo nie ma.
Mm. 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 Prawda.
A co dalej? A, dżem jagodowy. No dzisiaj jedliśmy na śniadanie z chlebkiem.
Tak.
To kupiliśmy w Serocku, z domowej roboty dżem jagodowy.
Tak, Serocku. Mm.
Takie rzeczy też drogie w Japonii, więc no szukaliśmy tego.
Mm. Nie ma w Japonii.
Nie ma w ogóle?
Jagoda nie ma.
Nie ma? Okej. Chipsy! Aiko była po prostu w raju w Polsce, jeśli chodzi o chipsy. Aiko, jakie są twoje ulubione chipsy?
Nie, kupiliśmy trzy chipsy, ale już tylko jeden.
<laughs> Już wszystko zjedzone prawie.
<laughs>
To mamy z solą morską, chipsy w kotle prażone.
Mhm. Smak cebula było bardzo dobre. To, a dill, a koperek.
Koperek. O, koperkowe.
Smak koperek także bardzo dobre. Mm.
Ja natomiast, i tak już Aiko, jesteśmy zachwyceni takimi ciasteczkami.
Mm.
Słuchajcie, z Biedronki.
Tak.
Keto ciasteczka bezglutenowe, kokos, orzech nerkowca, miękkie ciasteczko, tak, bez dodatku cukru, wegańskie, które są bezglutenowe.
Mm. Bez cukru. Mhm.
One są strasznie dobre i mega tanie. To kupowaliśmy to po prostu w gigantycznych ilościach i zajadaliśmy w trakcie wycieczek.
Mhm. Mhm. Dobry smak.
I wzięliśmy też kilkanaście paczek do Japonii. Świetne te ciastka są, naprawdę.
Mm.
Jakby coś takiego było w Japonii, to byśmy regularnie, regularnie kupowali.
Mm. Tak.
Dalej mamy co? Czekolady.
Czekolady.
O.
Tym razem pierwszy raz kupiliśmy ten czekoladki bez cukru z Babel. Było bardzo, już spróbowałam. Już spróbowałam trochę i było bardzo dobre.
No, jeszcze lubimy te czekolady Wedla, takie premium, z kawałkami owoców, orzechów. One są świetne.
Mm.
Te gorzkie czekolady, tak? Bo słodkie, mleczne czekolady, takie rzeczy to są w Japonii, to bez problemu można kupić, ale takie porządne, gorzkie czekolady to są dość drogie i nie masz takiego wyboru.
これGościu じゃなくて、これはmleczny z.
No ta jest mleczna, tak, a ta jest gorzka.
Ale to jest z całymi
Powodzenia, Aiko, tak, prawie, prawie.
orzechami.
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 Prawie.
Bardzo lubię czekoladki z orzechami.
No, są świetne, naprawdę świetne są te czekolady.
Mm.
Chciałbym, żeby to było sprzedawane w Japonii też.
Mm.
Co mamy dalej? Miody.
Miód.
Kupiliśmy dużo miodów. W Japonii też miód bardzo drogi, no i generalnie dość słaby, więc często przywozimy z Polski albo nam właśnie widzowie dawali w prezencie.
Mm. O.
To też jest super rzecz. A tu mamy lipowy, wielokwiatowy, to też z takiej małej pasieki, tak z Warszawy. To jest świetne też na prezenty, to Aiko też w prezencie daje swoim koleżankom te miody zajadać.
Mm. Mm.
A że to się nie psuje, no to może stać bardzo długo.
Mhm.
No, kawa?
Kawa. To jest roasted in Warsaw.
A to jest z tej kawiarni na... Gdzie to było?
Androni.
Tak, Androny, prawda? Na Grochowie.
Mm. Mm.
Bardzo sympatyczne miejsce, świetna kawiarnia. Ja jako też wzięła sobie zapas kawy.
Mm.
Uwielbiamy kawę. Żeśmy odwiedzali różne kawiarnie w Warszawie i nie tylko. To było no hobby Aiko wyszukiwanie takich miejsc.
<laughs>
Dalej mamy kremy, kosmetyki w Polsce. Naprawdę świetne. Wy teraz kupujecie pewnie kosmetyki z Japonii czy z Korei, to jest teraz popularne, a my kupujemy z Polski, bo są wspaniałe.
Mm. <laughs>
Ostatnio odkryłem Galerię Konopi i oni mają świetne kremy CBD.
To bardzo dobre.
Tu jest takie masło do ciała, przepiękny zapach.
Mm. Tak. すごい、
Nie, no to jest naprawdę bajka. Ja lubię ten krem do twarzy z witaminami. No po prostu naprawdę fajne są te rzeczy. Nie wiem, czy to łapie ten fokus? Dobra, złapało fokus. Naprawdę świetne są te kremy i nie aż takie drogie. W Japonii rzeczy z CBD, tutaj też są właśnie kremy CBD, jakieś takie różne rzeczy CBD. To one są dość drogie, więc no fajnie, że znalazłem tą markę. Bardzo mi się podoba. A co my tu dalej mamy?
Aroma candle.
To są świece aromatyczne od naszej koleżanki Flori, która prowadzi swój taki mały biznesik Anomalia i piękne robi właśnie takie świece, ręczna robota, one są naprawdę cudowne.
Gloria. Mhm.
Spójrzcie na to, jak to pięknie wygląda i z takimi kryształami.
Super pachnie.
Uch, cudowny zapach.
Mm.
Świetne to będzie do sypialni przed snem. Tu też jest świeca sojowa, olejki eteryczne. No naprawdę cudowne rzeczy. Uwielbiam takie małe biznesiki, jak widać, że ktoś to robi z pasją.
Mm.
Tak? Tak jak właśnie ten Dreamcatcher, łapacz snów, czy takie świece, ten miód też kraftowy, nazwijmy to, to też z małej pasieki, czy takie właśnie kosmetyki, wszystko ręczna robota.
Mm.
No coś pięknego, coś wspaniałego, naprawdę.
Mm.
Uwielbiam wspierać takie firmy.
Mm.
I ostatnio też kupiłem sobie plecak właśnie w Polsce. Nowy plecak hikingowy od firmy On My Way. To też jest polska firma.
A tu już także saszetka taka nerka na, prawda, brzuszek. Świetna sprawa, bardzo lekkie. Ja ten plecak podpatrzyłem u Kamila, Kurs przez świat, którego spotkaliśmy na pielgrzymce wokół Shikoku. I mi się tak spodobał jego plecak, że stwierdziłem, że muszę go mieć. I sobie kupiłem ten plecak. Będę go używał na jakieś solo wyprawy na streamach prawdopodobnie lub do vlogowania już wkrótce. Już myślę, jakby go wykorzystać. Może jakaś wycieczka piesza przez Japonię lub autostop. Tak, kiedy będę robił autostop, to go wezmę. Jest bardzo lekki, piękny plecak.
Ile plecak i torebka masz?
A ile ty masz torebek?
Ile?
A ile ty masz tych świec? A ile ty <laughs> A ile masz butów, tak?
Nie pamiętasz, prawda? But
<laughs>
10.
No i no, to ja mam tyle plecaków. No i wszystko dobrze. A co my tu jeszcze mamy? Jakieś błyskotki.
A, Ania Kruk? Po polsku?
A to są kolczyki. Jakie piękne kolczyki, jako sobie kupiła.
Mm. Kiedy byliśmy w Polsce, nie mieliśmy czas na zakupy, więc kupiliśmy w samolocie. <laughs>
No, Aiko się bardzo ucieszyła. Piękne są, wyglądasz super. No, kawaii.
Mm.
Nice. I co jeszcze tutaj mamy? A, jeszcze tutaj taka podstawka na świecę, tak? To Aiko sobie kupiła.
Mm.
No, chyba w Lublinie?
Lotos, no.
Gdzie to kupiłaś?
Mm. Lublin, Lublin.
W Lublinie.
Mm.
W sklepie sprzedawali różne kryształy, czy właśnie jakieś karty, na przykład do tarota. Aiko ostatnio się tym bardzo fascynuje, dlatego też szukała takich sklepików w trakcie pobytu w Polsce. No i kupiła taką ładną podstawkę, naprawdę śliczne.
Mm.
Więc sporo tych rzeczy kupiliśmy, ciężko było się w ogóle spakować. Szkoda, że nie mieliśmy jeszcze jednej walizki, bo byśmy bez problemu ją też zapakowali. Ale jednak podróżowanie z psem no, wymaga od nas no, troszkę ograniczenia, <laughs> ponieważ mieliśmy też rzeczy psa, musieliśmy go też nieść, co nie? Więc no, nie byliśmy w stanie jeszcze trzeciej walizki brać na bagaż. Ale i tak dużo przywieźliśmy, naprawdę fajne zakupy z Polski, bardzo się cieszę. Bardzo Wam dziękujemy, że byliście z nami przez ten cały wyjazd po Polsce. Wkrótce tutaj na kanale będą vlogi podróżnicze, testy jedzenia w Japonii, różne restauracje, porady podróżnicze odnośnie wyjazdów do Japonii. Jak wiecie, ja prowadzę wycieczki, mam biznes turystyczny, więc także staram się Wam pomagać przygotować swój własny wyjazd do Japonii. Możecie także znaleźć dużo informacji na temat wyjazdu do Japonii w naszym e-booku, który jest dostępny w sklepiku. Kupując e-book, wspieracie nasz kanał, możliwość dajecie nam podróżowania kamperem, żeby Wam pokazywać różne dalekie regiony Japonii. Takie wyjazdy niestety dużo kosztują, I pieniądze zarobione na e-booku oraz dzięki wsparciu patronów, czy wszystkich wspierających tutaj na YouTubie, czy przez donaty na streamach, jesteśmy w stanie zrealizować te serie, które no, nas dużo kosztują, a no nie zawsze no, zwracają się, jeśli chodzi o wyświetlenia. Ale wiemy, że są widzowie u nas na kanale, którzy lubią oglądać te serie, że są dla Was wartościowe i będziemy je dalej nagrywać. Więc to wszystko wkrótce na kanale. Streamy oczywiście na Kicku, zapraszam serdecznie.
Teraz robię krótkie rolki, czyli pokazuję życie w Japonii w moim Instagram. Proszę follow.
Zapraszam na Instagrama też Aiko, Aiko Truszkowski na Instagramie i tam będą różne filmiki. Podczas mojej nieobecności też Aiko będzie nagrywała takie solo filmiki z życia codziennego w Japonii. To wszystko na dzisiaj. Widzimy się już wkrótce. Do usłyszenia, do zobaczenia. Mam nadzieję, że 200 tysięcy już wkrótce tutaj na kanale. Arigatou gozaimashita. Cześć.
ありがとうございました。
Do zobaczenia w Polsce.
本当に。
Mam nadzieję, że za rok.
みんなありがとう。Dziękujemy.